Szczęść Boże, witamy wszystkich. Witajcie. Jesteśmy w Medjugorje przed figurą Chrystusa Zmartwychwstałego. Bardzo blisko Kriżewac. Jest to góra, która jest bardzo podobna do góry Chełmiec. Z nami jest ksiądz proboszcz parafii w Wałbrzychu, ksiądz Marek Zołoteńki. Proszę księdza, proszę coś więcej powiedzieć o Medjugorje, o Chełmcu, o swojej parafii.
Akurat kończy się Święto Młodych, Mladi Fest, już 35. takie wydarzenie. Zgromadziło się 50 kilka tysięcy młodzieży, w tym 15 tysięcy Polaków przybyło z ojczyzny, ale także spoza jej granic. Dużo radości, wiele kolorowych flag, ale jeszcze piękniejsze były twarze tych młodych ludzi, którzy przychodzili, by się modlić, słuchać katechez, przyjmowali gromadnie Komunię Świętą. Ponad 700 księży koncelebrowało mszę świętą z księżmi biskupami z różnych krajów. Więc widzimy piękny obraz Kościoła, ale jednocześnie świata, który żyje w pokoju, ponieważ żyje przy Chrystusie. Tam, gdzie jest Chrystus, tam jest przyszłość, tam jest radość, tam nie ma mowy o wojnie, tam jest po prostu zgoda. On odkupił świat na krzyżu i po to zwyciężył szatana, byśmy tego zwycięstwa nie zmarnowali. Krzyż jest tego dobitnym znakiem. To nie jest znak przegranej, ale znak zwycięstwa, znak triumfu. Te krzyże w Medjugorje są szczególne, jak ten, który jest umieszczony za moimi plecami. Ci, którzy tu przychodzą, ocierają nogi Jezusa, całują je, wycierają krople, które wyciekają z pustego wewnątrz krzyża. Sytuacja jest niewyjaśniona od strony naukowej, natomiast są tacy, którzy, jak podają przekazy, zostali uzdrowieni w tym miejscu. Mamy też krzyże na Górze Objawień, zwłaszcza znany jest Niebieski Krzyż, gdzie gromadzono się wiele razy podczas objawień Matki Bożej. One są wciąż badane, ale ci z nas, którzy brali w nich udział, byli świadkami, gdy Matka Boża przychodziła, jak złe duchy ryczały, nie wytrzymywały jej obecności. Także inni ludzie doświadczali uzdrowień. Medjugorje jest miejscem niewątpliwie wielkiego oczyszczenia, jest takim konfesjonałem świata. Wciąż są tutaj kolejki do spowiedzi.
A księża przybyli z całego świata, by w różnych językach udzielać łaski odpuszczenia grzechów i umacniać pielgrzymów do lepszego życia mocą Ducha Świętego. Nad Medjugorje wznosi się dosyć spora góra z Krzyżem Świętym. Akurat jutro rano spotka się tam młodzież, by modlić się przy wschodzie słońca podczas mszy świętej. Bardzo podobna góra znajduje się w Polsce i nazywa się Chełmiec. Znajduje się na granicy Wałbrzycha i Szczawna-Zdroju. Dokładnie należy już do Szczawna-Zdroju. I w tamtym miejscu, <clears throat> na szczycie tej góry, znajduje się największy krzyż święty w Polsce. Ksiądz Julian Źrałko, który go wybudował, podaje, że liczy 49,5 metra wysokości. Pod ten krzyż wiedzie droga krzyżowa i stacje różańcowe. Zarówno droga krzyżowa, jak i stacje różańcowe zostały wykonane z drewnianych 2,5-metrowych krzyży. To jest ciekawa historia. Krzyże do stacji Drogi Krzyżowej zostały ustawione 23 czerwca 2023 roku. W Wigilię uroczystości Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Gdy tego samego roku jesienią odbyły się wybory parlamentarne w Polsce i ogłoszono ich wynik, dzień po dniu zaczęto wycinać jeden krzyż. I tak odpiłowano 5 krzyży. Następne 5 krzyży odpiłowano po trzeciej pielgrzymce w intencji obrony życia poczętego. A zatem spośród 14 stacji Drogi Krzyżowej zniszczono 10. Opiłowanie kościoła, niszczenie krzyży to nie jest teoria, tylko przy jednej parafii zniszczono ich 10. Kto to zrobił? Sataniści. Jacy sataniści? Może trzeba powiedzieć polityczni sataniści, skoro działo się to właśnie w takim kontekście. Te krzyże zostały odnowione, zrekonstruowane, postawione na swoich miejscach i dostawiliśmy kolejnych 20 krzyży jako stacje różańcowe. A zatem idąc od dzielnicy zwanej Konradowem w Wałbrzychu, albo jeszcze inaczej, od ulicy Księdza Jerzego Popiełuszki 2, gdzie wznosimy kościół z kaplicą Dziecka Poczętego, dochodzimy do krzyża na szczycie Chełmca, Modląc się pod 34 krzyżami, które się składają na stacje różańcowe i stacje Drogi Krzyżowej. 35. krzyż stoi na szczycie. Tak naprawdę tych krzyży jest 36, ponieważ idąc od budowy kościoła wyruszamy spod krzyża, który liczy około 10 metrów. Ten, który stoi na szczycie góry, jest 5 razy wyższy. Zapraszam do tego, żeby pielgrzymować nie tylko do Medjugorje, ale także pod najwyższy krzyż w Polsce, na górę, która bardzo przypomina Medjugorje, i tam pod tym krzyżem można zyskać odpust zupełny. A zatem dobry czas można przeżyć pielgrzymując do Medjugorje, poświęcając na to wiele czasu i środków finansowych, i można nieco taniej i szybciej znaleźć się właśnie u nas, w naszej parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu, i tam przeżyć coś pięknego i doświadczyć podobnych łask, które Pan Bóg i Matka Boża udzielają w naszej parafii, o czym niektórzy się przekonali, jak to było ostatnio podczas jednej z pielgrzymek, gdy jeden z panów, który się podjął w pewnym momencie dźwigania krzyża na szczyt góry, został uzdrowiony. Minęło kilka miesięcy od tamtego czasu, cieszy się dobrym zdrowiem i za to Bogu niech będą dzięki. A więc piękne miejsce powstaje w Polsce. Co prawda diabeł się złości, ale nas to nie przeraża, a nawet w pewnym sensie nas cieszy, dlatego że ten bunt przeciwko Bogu i wszystko, co sprawia, że utrudnia się budowę kościoła, utrudnia się uświęcanie tego pielgrzymiego szlaku, jest zapowiedzią wielkich łask, które w tamtym miejscu będą miały płynąć z nieba, będą miały spływać na ludzi, po prostu będą, niewątpliwie będą. I trzeba po nie przyjść, trzeba je wziąć. Zapraszam do pielgrzymowania, ale także też do wspierania nas, niewielkiej parafii, która podjęła się takiego dużego wysiłku, żeby to miejsce powstało. Bo to, że kiedyś przyjdą tłumy, wiemy. To zapowiedział nam i ksiądz John Bashobora, i ojciec Antonello KDD, prorocy dzisiejszych czasów, ale to miejsce najpierw musi powstać i każdy z nas może się do tego przyczynić, żeby ktoś w przyszłości w tym miejscu odebrał przygotowaną dla niego łaskę, już przygotowaną. A być może trzeba powiedzieć, że to miejsce jest już przygotowane dla ciebie, żebyś się w nie zaangażował i to, co włożysz, by ci się zwróciło wielokrotnie, ponieważ Pan Bóg nigdy nie zabiera po to, by nie oddać wielokrotnie. A więc niech Pan Bóg błogosławi wszystkim dobroczyńcom, niech błogosławi pielgrzymującym do Medjugorje, pielgrzymującym na Górę Chełmiec. I już dzisiaj zapraszam na spotkanie z jednym z ojców. Jeśli się uda, to będzie to ojciec Petar Ljubicic w przyszłym roku, a więc w 2025. O tym dzisiaj rozmawialiśmy. Chciałbym, żeby gościł w naszej parafii, tam gdzie jest góra, która przypomina Križevac, można powiedzieć polski Križevac, gdzie także jest kult maryjny. Niech wam Pan Bóg błogosławi i prowadzi was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Mi moramo vjerovati. Ja sam rođen u Livnu, malo mjesto, selo Brina i moji prvi susjedi su fratri, svećenici, crkva Gorica i moje cijelo djetinjstvo je vezano uz crkvu i moji roditelji, osobito moja pokojna mama, me učila, govorila mi i davala mi vjeru. I sve sam ja to od svoje kuće ponio u svijet sa 16 godina, kad sam krenuo sa svojim ambicijama, sa svojim ciljevima od kuće da nešto u životu napravim. I imao sam dvije stvari u glavi. Jedna je bila da ne osramotim svoje roditelje, da ih ne iznevedim nekim svojim postupcima, a druga stvar je bila da se ne vratim svojoj kući kao gubitnik, nego kao pobjednik. To sam napravio 2018. godine kad se vratio u Livno kao viceprvak svijeta.
Gdje je bilo oko 60.000 ljudi na tom dočeku i to je bio moj uspjeh. Ali iz ove perspektive sve je to lijepo, sve je to sjajno, ali moj put je bio težak, mukotrpan, zahtjevan, pun izazova, pun iskušenja i hvala dragom Bogu uspio sam se zajedno sa svojom obitelji tome svemu prelaziti i podići nešto u životu. Iskreno nisam očekivao da ću napraviti ovako sjajne stvari, ovako velike rezultate, ovako velike uspjehe, ali dragi Bog je tako to htio i On me je stavio na pravo mjesto, u pravo vrijeme i dao mi šansu da se ostvarim u životu, dao mi šansu da napravim taj uspjeh. I zato moja poruka svima vama, pogotovo mladim ljudima, nikad nemojte odustati. Svaka prepreka se da riješiti, morate vjerovati, morate imati svoju ambiciju, svoj cilj u životu, što želite i tome težiti. Molim vas, ne odustajte, uvijek postoji nada, uvijek postoji nešto što će vas potaknuti na nešto bolje. Dragi Bog je uz nas, a postoji i netko ko želi da mi ne uspijemo, da odustanemo, ali mi nikad odustati nećemo, borit ćemo se i ostvarit ćemo svoje ciljeve. I zato sam ja zahvalan dragom Bogu, jer me je sačuvao u svim tim iskušenjima, kad je bilo teško, dao mi je snagu da izađem iz tog teškog trenutka. Moja obitelj je puno pomogla meni u mom životu, moji roditelji, moja supruga, moja djeca. Bilo je trenutaka kad čovjek zaluta, kad ode u krivom smjeru, ali bitno je da se vrati.